Smutno ci z jakiego powodu?
Nie, nie smutno.
To z jakiego smutno? To wytłumacz mi, może ci pomogę.
Sam się domyśl.
Wojtka? O Wojtka chodzi, tak, Krzysiek? Co znowu z Wojtkiem? Ale co się stało? No to wytłumacz, no. Nie płacz, Krzysiek. Po ziemi się chodzi, a nie się idzie. Co się stało? Wytłumacz mi, nie płacz. Tęskno ci, czy jak? Chcesz porozmawiać?
Jutro do sądu, tylko sądy, sądy, chujądy.
A z jakiego powodu? Co tam znowu? Pewnie za mandat.
Nie wiem za co.
To nawet nie wiesz.
Co mnie zawiezie, nie wiem.
A taksóweczką pojedziesz sobie.
No, taksóweczką.
A co, nie możesz taksóweczką?
Najlepiej. A taksóweczka dużo będzie stała i będzie brała.
A to nie robi się tak, że taksóweczka ma stać. Tylko zawiezie i potem umawiasz się z nim, że zadzwonisz do niego, da ci numer telefonu, wyjdziesz i zadzwonisz i po ciebie przyjedzie. I tak wszędzie powinieneś robić, a nie ty jeździsz po 3 godziny taksówką. A on jak chce zarobić, to przyjedzie, a jak nie on przyjedzie, to przyjedzie drugi. Nie możesz tego pojąć? Ile ci można tłumaczyć?
Nie, nie mogę.
No to pojmij w końcu.
To pojmę.
No to dziękuję.
No.
No.
Ja sobie dziękuję.
Ja również tobie dziękuję. Wytrzyj, bo ci ten leci z nosa. Fluki.
Co?
Fluki lecą, wytrzyj. Po wąsie.